Pokój i dobro. Zapraszam do kolejnego adwentowego wyzwania. Trudne już zaś, no trudne, no ciężkie chyba do wykonania, przynajmniej do mnie, a choć łatwo brzmi, bo przeczytać jakąś lektura o Bożym Dzieciątku. No jako, no nie wiem, myślałem, myślałem, żadna książka mi do głowy nie przychodzi. E, jak ja wiem, z dwa lata, trzy, jakoś tak ukazała się, trzy lata temu ukazała się książka Czemu Boże Narodzenie akurat obchodzimy dwudziestego piątego grudnia. Chyba też tam było o Gwieździe Betlejemskiej, ale nie pamiętam tytułu, więc jakoś mi się w pamięć mocno nie wcisnęła. No nie umiem sobie przypomnieć. O Bożym Dzieciątku to mamy taki zwyczaj, że na Wilii, w tych klasztorach formacyjnych, czyli seminarium, postulat, nowicjat, na Wilii najmłodszy, najmłodszy zakonnik go do kozanie o Bożym Dzieciątku. Idzie do gwardiana, klęko przed nim, przed jego stołem <clears throat> i prosi o błogosławieństwo na te kazanie, potem mu tako przemowa i na koniec już zaś podchodzi do, podchodzi do gwardiana i wyznaje winę, że niegodnie głosił o Bożym Dzieciątku i prosi o nadanie pokuty. Taki zakonny zwyczaj, no ale u nas nie jest klasztor formacyjny, więc my takiego nie mamy. Ale co chcę pomyślał? Jest coś takiego jak trzyminutowy katechizm. Kiedyś to było wydane na, na płycie D V D. Można go znaleźć na YouTubie. Link jest w opisie do filmu. To może jako takie duchowe zadanie obejrzeć se to. No, nie jest to książka, ale jakoś namiastka. Nie, nie musi być cały narost, bo warto. Jest to bardzo fajnie i przystępnie zilustrowany taką ładną animacją, taką, że to ktoś tam na tablicy coś rysuje, zresztą zaraz zobaczycie. To są tak zrealizowane kawałki, filmiki o katechizmie, o treściach zawartych w katechizmie. A co do książek, a co czytacie za książkę teraz? A kiedyś ostatnio jakoś książka w ogóle czytał. Więc może warto zacząć czytać. Na pewno warto zacząć czytać. Nie ino książki w ogóle, ale książki, nazwijmy to, religijne. Jakoś dobro książka pobożnościową, albo jakoś dobro książka teologiczną, napisaną jakimś przystępnym językiem, bo i takie się zdarzają. Wybór jest wielki. Może to być papieżana książka, może być książka w czytniku, obojętnie. Warto czytać. Nie ino w adwencie.
Tyle na dzisiaj. Do jutra, z Bogiem.
W jaki sposób Bóg się objawił? Dwa tysiące lat temu, gdy nadeszła pełnia czasów, jak jest powiedziane, Bóg rzeczywiście zadziałał. Nie, nie, trochę bardziej w lewo. W Betlejem narodził się Jezus, Mesjasz i Odkupiciel rodzaju ludzkiego. Jego nadejście było odmienne od tego, czego oczekiwano. Nie był on wielkim wojownikiem czy superbohaterem gotowym do walki z Rzymianami. Głosił pokój pośród ucisku. Miłością zwalczał nienawiść. Dał nam życie przez swoją śmierć.